Witam Was, kochani, w drugiej części i szósty rozkład. Wy możecie czuć się atakowani i to, że czujecie się atakowani, też może sprawić, że Wy też atakujecie innych. I nie zawsze te ataki niestety będą słuszne. Tutaj rada jest dla Was, aby zbudować poczucie bezpieczeństwa. Tutaj dużo jest gdzieś tam braku zaufania, że coś zagraża, ktoś zagraża. I tutaj rada też taka dla Was, abyście skorzystali, czy to z psychologa, czy z coacha, żebyście zbudowali u siebie poczucie bezpieczeństwa, poczucie takiej stabilizacji emocjonalnej. Żebyście też nabrali zaufania, bo właśnie brak zaufania powoduje u Was, że spotykają Was takie różne dziwne, dziwne, dziwne rzeczy. Też to czarnowictwo spowoduje, że nagle świat zamiast kolorów może być taki szary, taki bury, ponury. Więc tutaj, kochani, tutaj pracujemy nad sobą. Korzystamy z pomocy kogoś, żeby żyło nam się po prostu lepiej. No i to był szósty rozkład i siódmy rozkład. Jejciu, w szóstym zamartwianie i tutaj też zamartwianie. Zamartwianie, wytłumaczę. Zamartwianie to nic innego jak widzenie czegoś w sposób martwy, czyli jakby czegoś nie było. Więc tak, nie martwimy się, bo martwienie nie przynosi żadnych pozytywnych efektów, a wręcz przyciągamy do siebie to, czego tak bardzo nie chcemy. Więc też budujemy w sobie zaufanie, budujemy sobie poczucie bezpieczeństwa, wdzięczność. Tutaj może być też taka sytuacja, że wy pewnych dobrych rzeczy nie dostrzegacie. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać.
Wy widzicie wilka, a za wami jest piękny piesek, łagodny. Ale wy widzicie cały czas tego wilka. I czasami trzeba po prostu bardziej otworzyć swoje serce, swój umysł, zobaczyć więcej. I nie wchodzić tak w te czarne myśli, żeby nie przyciągać tego. Więc co, kochani, pozytywne myślenie. Wszystko będzie dobrze. Kolejny siódmy, ósmy rozkład. Tu jest ciekawie. Wy się zaczniecie bardzo mocno rozwijać. Bardzo mocno. Niektórzy będą mieli tendencję do odlatywania. Nie wszyscy, ale niektórzy tak. I tutaj prośba dla tych, którzy już będą czuć, że odlatują wręcz, tak powiem, w drugi świat, żeby się uziemili. Ci, którzy zajmują się rozwojem duchowym lub <laughs> doświadczyli czegoś takiego, co się rozwijali mocno, wiedzą, o co chodzi. <laughs> Więc chodzi o to, żeby się rozwijać, ale też, żeby być na ziemi, na tej tutaj. Kurczę, tutaj jest takie przesłanie głównie. Wy będziecie się mocno rozwijać, ale tak... O, ciekawostkę jeszcze dodam. Nie wszyscy z tego czytania, ale duża część z Was zacznie zarabiać dzięki rozwoju duchowemu. Więc rozwój sprawi, że to będzie Wasz dochód. I kolejne czytanie, dziewiąte. Ludzie kochani, nie martwimy się tak. Ja wiem, że teraz mogą być różne miesiące, ale nie martwimy się tak. Nie wchodzimy też w konflikty. Tutaj niektórzy Was mogą mieć problemy z tego względu, że możecie sprawiać pozór ludzi bogatych, a tak naprawdę będziecie mieli problemy materialne. I te problemy materialne I to w ogóle, że sprawiacie pozór ludzi bogatych, którzy mają te finanse, sprawią, że będziecie mieli poniekąd problemy, że będzie was coś dotykać, że nie będziecie na przykład ulgowo traktowani przez innych, różne rzeczy. Tutaj jeszcze taką ciekawostkę, choć gdzieś tam wiem, że nie wszyscy mnie posłuchają, ale może warto posłuchać. Dużo z Was ma nieprzerobione ze swoim wewnętrznym dzieckiem i tutaj zacząć się bardziej gdzieś tam rozwijać i spojrzeć tak na siebie, więc rozwój, przerobić swoje też dzieciństwo i będzie lepiej. Pamiętajcie, że karty są odwracalne. Karty się odwracają, szczególnie gdy pracujemy nad sobą. O Matko Boska. Chwileczkę, której to jest rozkład. 6, 7, 8, 9, 10. Ale ja tu widzę seksy. Seksy, seksy. Boże, jakie seksy. Ale może mogą też się pary rozejść. Może brutalnie, no nie wszystkie, ale może być tak, że są seksy, seksy i rozejście się. Ale kurczę, naprawdę dużo, dużo tych seksów. <laughs> Okej, dobra. Nie, nawet nie wiem, co mam wam radzić, nie? No, to co mi się, to co widzę, no to no 50 twarzy Greya, no. Czy 365 dni, jak to tam woli. Nie, co jeszcze mogę dodać? U niektórych będzie to, nie będzie to dobra wróżba. U niektórych partner, partnerka może zdradzić. O.
I to też spowoduje rozejście się pary. Ale to może spowodować, że inny partner do Was przyjdzie. I to dość szybko. Okej, dobra. Kolejny rozkład. Jejciu, już późno. 12 rozkładów, 11 czytam. <laughs> Ostatnia talia mi jeszcze została, a ja <laughs> który to? No dobra, kochani, wy coś uzdrowicie, wy coś przerobicie. Mimo wszystko gdzieś tam zmartwienia jakieś będą, mogą być zmartwienia związane z pieniędzmi. Natomiast wy sobie dacie radę. Tutaj nie widzę, żebyście mieli jakieś takie problemy nie wiadomo jakie. Wy sobie poradzicie. Troszeczkę bym też uważała, z jakimi ludźmi się... Może tak, możecie się ze wszystkimi zadawać, ale nie bierzcie emocjonalnie do siebie coś, kto do Was coś mówi. Bo może być tak, że ktoś Wam mówi, nie dacie radę i tak dalej, żeby nie wchodzić w te myśli, nie wchodzić w ten negatywny obraz, bo cokolwiek by się działo, jakieś problemy, wy z tego wyjdziecie. Więc według mnie dobre czytanie. I ostatnie, 12. O Jezu. O Jezu. O Jezu. Kurczę, trochę taka sinusoida u Was. Źle, dobrze, źle, dobrze. Ale troszeczkę myślenie takie dziecinne, niekoniecznie dojrzałe, typu jakoś to będzie, po prostu będzie. Natomiast może być tak, może być przyblokowana czakra podstawy, praca z czakrą podstawy. Może być tak, że wy sobie odblokujecie i przez pewien czas będzie dobrze, będzie super. Może być też tak, że wy wpadniecie w negatywne myśli i znowu coś się tam sypnie.
I może być też tak, że troszeczkę takie podejście niekoniecznie realne. Nie będziecie patrzeć na daną sytuację, będziecie myśleć, że myślicie pozytywnie, to jest ciekawe, ale tak naprawdę podświadomość zrobi swoje. Czyli w podświadomości nie macie przepracowanych pewnych rzeczy. Świadomie może być tak, że wy świadomie myślicie, że pozytywnie myślicie, a podświadomość będzie pokazywała coś innego. Wyciągnęłabym jeszcze kartę rady dla Was. Co zrobić w tej sytuacji? Na pewno pracę z czakrą podstawy. No i głównie tutaj praca z czakrą podstawy i lęki, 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 przede wszystkim lęki. Przerabiać swoje lęki. No i co, kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. No i do zobaczenia, może już niedługo. I dziękuję jeszcze raz.